Wago, co dla Ciebie w pierwszej połowie listopada? Twoje życie nabierze kolorów po długim czasie między muszę a powinnam. Uświadomisz sobie, że możesz też chcieć. Coś w Tobie zapłonie na nowo, wyrwie Cię z rutyny i przypomni Ci, kim jesteś, jeśli nie próbujesz się nikomu przypodobać. To, co zrobisz teraz z serca, przyniesie Ci zaskakujące efekty. Powiesz sobie, to ja decyduję, co mnie cieszy i nie będziesz czekać, aż ktoś Cię wybierze. W relacjach ciepło, ktoś zacznie na Ciebie patrzeć z podziwem. Dotrze też do Ciebie, że szczęście nie pochodzi z zewnątrz, tylko jest w Tobie. Te dni to energia światła, wdzięczności i życia w pełnym słońcu. A to dlatego, że zaczniesz błyszczeć dla siebie, a nie dla innych. Nadchodzi czas, kiedy Twoje serce znowu będzie źródłem tego, co dobre i właśnie to poprowadzi Cię tam, gdzie chcesz być. Więcej w prywatnej sesji tarota.